I'm from the west side, the west coast.
Zachodnie wybrzeże.
And the city is called Fremantle. Fremantle is what they call it. It's the port of Perth. West Australia is a very big agricultural state. It's the biggest state in Australia. And from that port is where we export millions of tons of wheat every year.
Eksportują wiele ton pszenicy.
Yes, I also know how to say it in French and in Turkish I can say it. Sri Lanka.
Sri Lanka.
Wojtek, ty jedziesz, tak? No. Usiądziemy i wstaniemy i idziemy. Ja tu nie ma. No wejdziemy, idziemy tu. To wejdziemy i zejdziemy.
Jemu potem wysłać jakieś zdjęcie czy
Ja mam.
Cześć.
Mam aparat cały film.
Wojtek weźmie kamerę.
Spokojnie.
To na tazie to będzie 80 osób, burty podwyższył 20 centymetrów.
Jak daleko tam, co zrobiłeś?
Na razie
Rufa wyrobiona.
Tadek drabiny założył takie te od siana, jak to na wsi chłopy mają, wiesz?
A wiesz, że łódkę buduje, nie?
Nie, rufa wyrobiona już jest. Teraz jeszcze takie trochę wstawki muszę porobić, takie delikatne. No i...
Oh, what a shame.
Jedna gazeta jest harcerska z tego. Tak, są dwie. Jedna jest moich harcerzy, którą sam przywoziłem.
A takielunek jest?
Ta żółta.
Takielunek?
Jest, wszystko jest. Ta żółta.
Na żeglarza
Gdzie u Bosmana chyba, tak?
Tu stoi.
Dostali ćwiczenia, że...
Ostro.
I tak właśnie jesteśmy tutaj na Zalewie Sulejowskim. Przestań mnie filmować, bo wiesz dobrze, że moja twarz nie nadaje się do filmowania.
Spoko miś.
Spoko miś to jest hasło rejsowe. Ale jeżeli już chcesz, to bardzo proszę. Jesteśmy na Zalewie Sulejowskim, w naszej marinie, w Bronisławowie. Tu przywieźliśmy naszego kolegę Jaya, który, prawda, no tam się jakoś trzyma koło Jurka. Jurek go tam prowadzi. Wojtuś kręci, jak zwykle. Zawsze Wojtuś kręci. No i uważam, że jest bardzo dobrze. Zobaczymy, co będzie dalej. Zapowiada się bardzo interesujące popołudnie. Ewuniu, pozwól tutaj do mnie. To jest Ewa. Gdyby nie było Ewy, to w ogóle nie wiedzielibyśmy, o co chodzi.
Wcale nie.
Nie, Ewa jest wspaniała i ja dzisiaj deklaruję, że albo z Ewą w przyszłym roku na rejs, albo wcale.
To są pierwsi żeglarze w tym porcie, którzy na rejs przypłynęli w krawatach. Patrz.
Tak wyglądają pawiany.
No,
A, bo my prosto z kościoła, bo dzisiaj niedziela.
bo my bomsy jesteśmy.
Dzisiaj niedziela, 4 październik.
Ale się zapniemy, no.
Tak.
Jeszcze raz.
Krawaty śliczne.
Jesteśmy tutaj, prawda? My, ja i Wojtuś jesteśmy, żeby razem z Ewą zainicjować, o, znowu mi się inicjacja, kurczę, pojawiła. Znowu inicjacja, wiesz, to jest bardzo takie denerwujące, ale chcemy razem pożeglować daleko.
Dobrze, to se przekażcie znak pokoju.
No, dobrze to ująłeś.
Dobra.
Płyńmy na wodę.
Jedziemy na wodę.
When you get to Southeast Asia, when you get to India, also in your travels, in your experience, and you look back and you see this bunch of people who are sitting here in a bloody lake, and we are freezing our bejesus off. You know, the blokes' bejesus are out here, and the women's bejesus is here.
Yes.
It's very cold. But we are sailing here because we have similar spirit.
Translate.
A wszystko po to.
And I think that that's okay, we have similar spirit, but
Jest zimno, źle się czujemy, ale płyniemy po to, bo
Gdzie jest zimno? No, to...
że mamy wspólny.
O, yes, of course.
Yes, of course.
I have only... Ja mogę tego, ja mogę mówić tylko yes, of course, because więcej nie znam.
He doesn't know any words in English.
Moment.
Only yes, of course, no, or something.
No. He says, come on.
Jay! Jay!
And come on.
He says, come on. And he says, Jay.
Come on. Let's go! Come on!
Let's go. That's another one.
Maybe one drink, two drinks, three drinks.
Yeah.
Vocabulary is really rich.
And tomorrow
Tomorrow is another word he knows.
<laughs>
Tomorrow.
So he knows English.
Te słowa, tak?
He knows.
Today.
What's the problem, eh?
Doesn't have to be ashamed.
Tomorrow we go, you and me, learn English
It's a word. It's a word.
To learn.
language.
Learn.
Do szkoły idziemy.
Yeah.
You and me.
To
You're going to school?
Learn. Learn.
School, yes.
School.
You and me.
Which school?
Which school? In the Łódź. Miód malina.
Honey and soup.
What?
Honey and soup.
Pirat hardo skoczył wicywir na przekór swojej zgubie. Salwą smażonych jaj dostał w tyłek.
He has that
Joe, kiss me.
Smażone żywe robi w wątrobie jajeczko,
Smile.
No, no, kiss me no.
You say a particular word, and perhaps the meaning is not so exact.
Alright, no problem. You must eat.
Yeah, fine. But if there is a camera, and it is recording, and you say, "Jay, kiss me," and I go,
No, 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 no. No, no. Man for no. Oh. Yeah, of course.
Dziękuję bardzo, ale przykro mi, że odmówiłaś.
No mnie też.
Wiesz co? Gdzie jedzie?
Złotą szeklą bym cię przykuł do mego ciała.
Normally when you put the white of eggs, if you go on the inside, it makes it, when you put it in hot oil, it makes it brown. Whereas if you put it with yellow, the yellow part of egg, it goes more like this. If you put it